No tak wygląda grób Majora i matki głównie Majora na razie, bo nie ma napisu, bo ktoś ukradł tabliczkę po posprzątaniu. Po posprzątaniu przez ekipę Mlecznego Człowieka. dziewiętnastego czerwca śmierć, dwudziestego szóstego czerwca pogrzeb. Dzisiaj jest drugiego sierpień. Wygląda to znacznie bardziej estetycznie. Zostały tylko dwa wieńce, bo sztuczne to się dobrze przetrzymują. Widzowie kanału On Air, czyli Pawła, który chciał Krzyśka Kononowicza zamknąć do D P S u, a Majora leczyć przymusowo. Nie jeden chciał leczyć przymusowo, nic z tego nie wyszło. Jeszcze drugi wieniec jest od ostatnie pożegnanie, nie wiem od kogo. Bo nie jest napisane. Czy ja postawiłem znicza, to wam nie powiem, bo jest część debilnej patowidowni, która nawet znicz potrafi zhejtować, tak jak zhejtowała i zakłóciła całą uroczystość pogrzebu. I do dzisiaj opowiada głupoty o tym, że ktoś przyczynił się do śmierci Majora, nie chcąc pogodzić się z tym, że przyczyną śmierci Majora jest wieloletnie uzależnienie od alkoholu, od papierosów i od wydychania rozcieńczalnika, rozpuszczalnika. I to go tak naprawdę zabiło. A mówią tak dlatego, wypierają po prostu ze swojej świadomości fakt, że sami są uzależnieni na przykład od alkoholu, od papierosów i że te uzależnienia ich zabijają. Uzależnienie od hejtu, uzależnienie od internetu, uzależnienie od patostreamów. Nie potrafią wyłączyć smartfona i żyć jak normalni ludzie. I tak to się kończy niestety. Można powiedzieć, że hejt zabija, a hejt bierze się z głupoty i z niewiedzy.